Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na drugą część sprzątania mojej szafy, a mianowicie będę w tym filmie mierzyć swoje zielone sukienki i zastanawiać się, która ze mną zostanie, a którą zdecyduję się wystawić na sprzedaż. Pierwszy film ze sprzątania mojej szafy jest już na moim kanale. Tam mierzyłam prawie wszystkie swoje białe sukienki, więc już tej kategorii kolorystycznej będę się trzymać. Te sukienki, które zdecyduję się sprzedać, będę wystawiała na swoim profilu na Vinted i podlinkuję Wam ten profil tutaj pod filmem w opisie, na dole pod filmem, więc możecie mnie też na Vinted zaobserwować. I jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam dzisiaj do pokazania, to zapraszam do oglądania dalej. Zanim przejdziemy do mierzenia sukienek, chciałabym jeszcze powiedzieć kilka ogłoszeń. Po pierwsze, to dziękuję Wam za udział w ankiecie, którą stworzyłam na moim kanale na YouTube. Pytałam Was tam o to, jakie filmy chciałybyście widzieć na moim kanale i zdecydowana większość z Was wybrała przeglądy danej kategorii ubrań, czyli na przykład mierzymy różne sweterki, mierzymy różne sukienki, a nie tak jak wcześniej robiłam, po prostu mierzymy z danego sklepu, z ubrania z danej marki i takie różności. Więc to na pewno wezmę pod uwagę w przyszłości przy nagrywaniu moich filmów. Na pewno jakiś film z mierzeniem typowo jesiennych rzeczy pojawi się na moim kanale. Drugą rzeczą jest to, że w zeszłym tygodniu nie było filmu na moim kanale, pojawił się jedynie krótki short, a to dlatego, że film, który nagrałam w zeszły weekend, był całkowicie nieostry i nie nadawał się do montowania nawet, więc całość tego materiału, który nagrałam, trafiła do kosza. Nie mogłam nawet tego zmontować, no zupełnie się to nie nadawało. Po prostu ja w tym nagraniu byłam nieostra. No i stwierdziłam, że bez sensu byłoby wrzucać taki film, bo nie dość, że dźwięk w moich filmach była słabej jakości, to tak jeszcze z nieostrym obrazem to już w ogóle by, byście <laughs> chyba wszystkie odsubskrybowały mój kanał. No i właśnie przechodzę też do trzeciej, y, trzeciego ogłoszenia, a jest nim to, że zainwestowałam w mikrofon. Ja wcześniej już miałam kupiony mikrofon i nagrywałam wszystkie swoje poprzednie filmy z mikrofonem. Niestety był to taki mikrofon kierunkowy podpięty do aparatu, a aparat mam jakieś trzy cztery metry od siebie, więc ten mikrofon niestety źle zbierał dźwięk taki z oddali i było słychać tą złą jakość dźwięku w moich filmach. Teraz kupiłam dużo droższy mikrofon. Jest to mikrofon bezprzewodowy.
I on teraz będzie widoczny na moich filmach, bo musi być podpięty właśnie tutaj blisko ust. Jest to mikrofon marki Rode, również Rode, bo pierwszy też był Rode, tylko był po prostu innego typu. No to jest model Wireless Go dwa i ten właśnie mikrofon, ten nadajnik będziecie tutaj widzieć, a odbiornik, o ile nie pomyliłam tych dwóch terminów, odbiornik jest przypięty do aparatu, tak jak wcześniej ten cały mikrofon. Także mam nadzieję, że już w tym filmie jakość dźwięku jest lepsza. Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie przy montażu. Być może będę musiała pokombinować troszkę jeszcze z ustawieniami, ale dajcie mi znać, czy, ten, czy ta jakość dźwięku trochę się poprawiła. Mam nadzieję, że tak i będzie Wam się mnie lepiej słuchać. No i ostatnie już ogłoszenie to takie, że kupiłam <laughs> również, musiałam zainwestować również w nowy wieszak. W poprzednim filmie widzieliście, że tamten już tak troszkę nie domagał, on był słabej jakości, tamten wieszak, taki stojak na ubrania można powiedzieć, był z Jyska, no i on kosztował jakieś pięćdziesiąt złotych, a ten zamówiłam z Ikei, kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest zdecydowanie bardziej solidny, więc on już teraz <laughs> będzie się też pojawiał w moich filmach. No i dobrze, nie zanudzam już Was więcej, skończyłam te ogłoszenia, więc możemy przejść do konkretnych sukienek. Pierwszą mam na sobie szmizjerkę marki Reserved. Jest ona w rozmiarze trzydzieści cztery i muszę przyznać, że jest troszkę za mała na mnie. Być może kilka lat temu, kiedy ją kupowałam, była dobra i raczej była dobra, ale teraz jest troszkę za ciasna. Delikatnie rozchodzą mi się tutaj guziki i też rękawy są bardzo, bardzo wąskie. To jest, ona ma rękawek taki jakieś trzy czwarte, tak za łokieć. Rękawek jest też na dole od-, rozcięty i zapinany na guzik, jednak ja nie jestem w stanie go zapiąć właśnie tutaj na tej wysokości na guziki, ponieważ jest bardzo ciasny i tak sobie ten rękawek podwinęłam, co nie do końca fajnie to wygląda, bo pod spodem jest ten materiał taki biały. Sukienka jest z bardzo miłego materiału, jest to wiskoza taka cieniutka, no i ma bardzo ładny wzór, jak, na, jak dla mnie, ponieważ ja w ogóle nie lubię wzorzystych sukienek, tak ten wzór mi się wyjątkowo podoba. Sukienka jest dosyć krótka i tutaj brakuje jej guzika, nie miała tutaj guzika i nie ma też właśnie rozcięcia, żeby można było wszyć guzik i zapiąć się <laughs> tak tutaj, żeby się nie rozchodziła aż tak bardzo, bo to wycięcie, jak widzicie, podchodzi tak bardzo do góry i nie wiem właśnie, co z nią zrobić, czy ją sprzedać. To jest taka typowa szmizjerka, tak się prezentuje z tyłu. Bardzo podoba mi się właśnie ten wzór i materiał, no ale przez to, że jest troszkę za ciasna, to chyba będę musiała ją wystawić na sprzedaż. No jeszcze się zastanowię. Najwyżej oderwę tutaj guziczek z góry i wszyję go tutaj po prostu w takiej samej odległości, jak są te guziki. Jeszcze dodatkowy ostatni guzik zrobię na niego <laughs> otwór, żeby tutaj za dużo się nie pokazywało.
Zawsze do tej sukienki nosiłam ciemne rajstopy, więc tutaj nie było raczej problemu. No ale właśnie muszę się jeszcze nad tą sukienką zastanowić. Kolejna szmizjerka. Ona jest z Zary, ja ją kupiłam w zeszłym roku. Jest w stu procentach lniana. Jest to taki cieniutki materiał. Ma piękny zielony kolor i takie duże złote guziki. Ma kieszenie oraz ma pasek na taką klamerkę, jednak ja go sobie tak tutaj na szybko zawiązałam. Jest długości midi, ma też rozcięcia, właśnie tak jak tutaj kończą się guziki. No i też po boku na nogach ma rozcięcia, z tyłu jedynie nie ma żadnego rozporka. I niestety ja tej sukienki ani razu nie miałam na sobie, więc prawdopodobnie wystawię ją na sprzedaż, bo się po prostu marnuje w mojej szafie. Jest to lniana sukienka, na pewno ktoś zrobi z niej większy użytek. Kolejna sukienka. Zaliczyłam ją do kategorii tych zielonych sukienek, ponieważ ma zielony, tropikalny wzór. Bardzo mi się ten wzór podoba, jednak tę sukienkę miałam ze sobą tylko na jednym wyjeździe. Ona bardzo fajnie będzie wyglądała z paskiem, jeśli sobie ją tutaj zepniemy w talii, ale też wtedy robi się taka dosyć krótka, można powiedzieć nawet, że jest to taki krój troszeczkę tuniki. Jest to sukienka z H and M-u, w stu procentach z wiskozy, ma taki fajny tutaj zawiązywany rękawek. No i dlatego, że ja w niej zupełnie nie chodzę, to również będę wystawiała ją na Vinted na sprzedaż. Kolejna sukienka jest ze sklepu Orsay, jednak kupiłam ją kilka lat temu i teraz jest już na mnie za mała. No troszeczkę mi się przytyło, jakieś trzy kilogramy na pewno przytyłam od tego czasu. Najbardziej ciasna jest tutaj pod pachami, wystaje mi tutaj <laughs> nawet taka fałdka i bardzo mnie tutaj ciśnie ten materiał. Jest tak wysoko pod pachami i brakuje mi tutaj miejsca. Również jest dosyć ciasna w talii, a ja tą sukienkę bardzo lubiłam i dalej bardzo mi się podoba, więc szczerze to nie wiem, co z nią zrobić. Powinnam wystawić ją na sprzedaż, bo się w nią zwyczajnie nie mieszczę, a wątpię, żebym schudła właśnie te trzy kilogramy. Więc nie wiem, kurczę, zastanawiam się, czy dałoby się to jakoś przerobić u krawcowej, żeby na przykład zrobić tutaj większe wycięcie, wtedy miałabym bardziej tutaj właśnie swobodę i nie wyglądałoby też to tak źle jak teraz. Co do talii, to wątpię, że tutaj byłoby z czego <laughs> jeszcze popuścić. Tutaj to musiałabym chyba chodzić z ściągniętym brzuchem, no ale właśnie największy problem jest tutaj pod pachami. Ta sukienka też ma kieszenie, więc to jest jej również duża zaleta. Może nie są jakoś tam bardzo praktyczne, są bardziej chyba takie do ozdoby, ale zawsze jest to jednak plus, więc kurczę, nie wiem, czy ona się pojawi na moim Vinted. Może najpierw <laughs> zaniosę ją do krawcowej i spróbuję coś tutaj właśnie podziałać.
żeby w niej jeszcze troszeczkę móc pochodzić. Kolejna zielona sukienka z mojej szafy. Jest to totalny staroć. Ja nawet nie wiem, skąd mam tą sukienkę. Być może dostałam ją od jakiejś ciotki albo kuzynki. Naprawdę nie wiem, ale jest w mojej szafie od bardzo dawna. Tutaj mam metkę z napisem zebra, więc nie jest to chyba żadna <laughs> wiodąca marka odzieżowa. Nie mam też metki ze składem tego materiału, ale wydaje się być naturalny. To chyba nie jest poliester. W odczuciu ten materiał jest jak wiskoza i nie wiem właśnie, co z nią zrobić. Chciałam ją przymierzyć, żeby zobaczyć, czy w ogóle na mnie pasuje, czy nie jest za mała. No i nie jest. Ona jest tutaj zapinana z tyłu na zamek, długość jest odpowiednia, nie jest za krótka. Dekolt mi się też jej bardzo podoba. No i ten przepiękny kolor, delikatne <laughs> białe kwiatuszki. Na razie chyba ze mną zostanie. Może założę ją do jakichś zdjęć i później się jej pozbędę. Także na razie raczej odwieszę ją do szafy. Sukienka, która zepsuła mi troszkę fryzurę, ponieważ tutaj ma dość wąski dekolt, naciągając ją przez głowę. No troszkę mi tutaj tych włosów wypuściła z upięcia, ale było to takie na szybko upięcie zwykłe, więc no po prostu wyszło mi tutaj troszkę więcej kłaczków. E, obcisła sukienka w zielonym kolorze. Sukienka z metką, kupiona w zeszłym roku w Bershce. No i chyba właśnie jest troszeczkę zbyt obcisła na mnie. E, tutaj wygląda, jej góra to jest taki po prostu zwykły top, zwykła bokserka, a dół obcisły, takie mini z drapowaniami, z marszczeniami takimi tutaj. I najbardziej mi się spodobało to, jak wygląda z tyłu, ponieważ to marszczenie przez środek przechodzące bardzo ładnie wygląda tutaj na pośladkach, a właściwie to pośladki ładnie wyglądają w tej sukience. No i to tak naprawdę spowodowało, że sobie ją zostawiłam, ale nie do końca komfortowo się w niej czuję. Jest bardzo opięta na mnie. Tutaj też podkreśla troszeczkę brzuszek, który ja niestety mam. No i właśnie jest króciutka, więc ona chyba pójdzie na sprzedaż. Mam nadzieję, że się sprzeda, bo ja raczej w niej już nie wyjdę tak jak do tej pory jej nie założyłam. Przez rok tak pewnie już jej nie założę. Kolejna sukienka i bardzo podobna sytuacja, a mianowicie miałam tą sukienkę na jednym wyjeździe na moich pierwszych wakacjach na Bali, no i później już ani razu jej nie założyłam. Ma bardzo ładny kolor i jest taka bardzo prosta, zwykła, codzienna, ale fajnym dodatkiem są tutaj te warkoczowe, takie azteckie troszeczkę przeszycia, zarówno właśnie na dekolcie, jak i tutaj w talii. Ma taki paseczek z przodu, z tyłu tego już nie mamy. Ma podszewkę taką dosyć dopasowaną i wierzchni taki siateczkowy, półprzezroczysty materiał. Jest bardzo ładna, ale z racji tego, że jej zupełnie nie noszę i tylko wisi w mojej szafie, zabiera miejsce, no i się marnuje, to również wy- będę wystawiała ją na sprzedaż. Kolejna sukienka jest w odcieni takiej już troszkę morskiej zieleni, ma troszkę tonów niebieskiego, no i jest wzorzysta, ma podobne kwiaty, które miała ta pierwsza sukienka, w której się z Wami witałam w tym filmie. Kojarzą mi się te wzory troszeczkę z jesienią, bo właśnie mamy tutaj żółte listki, no i też troszkę pojawia się różowych kwiatów. Wzór bardzo fajny. Fajny też jest ten dekolt, bo mamy tutaj taką lejącą falbankę. Długość do kolana, także dla tych z Was, którzy szukają dłuższej sukienki, to będzie super. Ja mam metr siedemdziesiąt i wiele sukienek jest na mnie za krótkich, więc tutaj ta długość jest jak najbardziej super. Z tyłu ta sukienka też bardzo ładnie wygląda, bo również ma tą opadającą falbankę. Ja miałam na nią pomysł, żeby zrobić sobie w niej jakieś zdjęcia, no ale tak jakoś ani razu jej nie założyłam. Ona również ma metkę, więc także pojawi się na moim profilu na Vinted. Kolejna sukienka jest z Orsaya. Ja ją kupiłam kilka lat temu. Spodobał mi się ten wzór, jest taki bardzo delikatny. Na zielonym tle te różowe kwiatuszki, ten wierzchni materiał, ta siateczka ma jeszcze też takie kropki, więc bardzo mi się to spodobało. Pod spodem jest podszewka i ja lubię tą sukienkę, mam do niej też sentyment, więc raczej na razie ją sobie jeszcze zostawię, mimo że czuję, że jest troszkę ciaśniejsza niż, <laughs> niż gdy ją kupowałam. Ma bardzo ładny dekolt, taki szpic V, można powiedzieć, że to jest taki kopertowy dekolt, bo jest tutaj kawałek taki zakładany. Jedyne, co mi się nie podoba, to ta falbanka, wydaje się taka infantylna i nie wiem, czy sobie jej po prostu nie obetnę, żeby mieć, żeby ta sukienka stała się taka bardziej zwykła trochę. No jakoś tak ym, przestały mi się podobać te falbanki na ramionach, więc tą sukienkę jeszcze sobie zostawię, ale mam praktycznie identyczną również z Orsaya, tyle że w kolorze granatowym, we wzór takich zielonych y, liści z czerwono-pomarańczowymi kwiatami i raczej tą będę wystawiać na sprzedaż. Ona jest praktycznie identyczna, więc szybko w nią wskoczę. No jest granatowa, tak, ale ma też elementy zielonego i z racji tego, że jest bardzo podobna do tej, to pozwolę ją sobie w tym filmie zamieścić. Mój kanał, moje zasady. Dobra, więc pokazuję się Wam w niej, może którejś z Was się ta sukienka spodoba.
I tak wygląda ta granatowa wersja. Ona jest bardzo podobna do tej poprzedniej, jedynie różni się tym, że ma zamek z boku. Ta zielona nie miała nigdzie zameczka, była taka bardziej rozciągliwa, a ta w talii jest zdecydowanie <laughs> bardziej dopasowana, opinana mocniej. No i przez to też czuję, że jest zbyt ciasna na mnie. Znowu tutaj podjeżdża mi za wysoko pod pachę i troszkę mi właśnie tutaj uwiera. Ta sukienka jest z metką, więc jest przeze mnie nawet nie noszona. No i na pewno będę wystawiała ją na Vinted, bo już troszkę z niej wyrosłam, <laughs> można powiedzieć. Przedostatnia moja zielona sukienka w odcieniu takiej morskiej zieleni ponownie. To jest sukienka welurowa, taka typowo zimowo, świąteczno, sylwestrowa. Jest ona z Medicine, ale gdy ją kupowałam, to były identyczne prawie w sklepie Reserved i jestem pewna, że w tym roku, w tym sezonie jesienno-zimowym również podobne dostaniecie. No jest to jedyna moja taka wyjściowa sukienka właśnie na zimę, taka pasująca bardzo na święta i na Sylwestra, więc chyba jeszcze ze mną zostanie, aczkolwiek tak bardzo nie powala mnie swoim wyglądem. No zobaczę, jeśli znajdę w tym roku coś fajniejszego, to być może tą będę sprzedawać, no ale na razie niech sobie jeszcze powisi. I ostatnia sukienka w tym filmie to jest letnia sukienka, taka długości do kolana, za kolano, na ramionczkach z dużym dekoltem, wzorzysta sukienka wiskozowa ze sklepu Reserved i ja ją lubiłam. Miałam ją chyba na dwóch wyjazdach, co jest niespotykane zazwyczaj sukienki czy inne ubrania mam tylko gdzieś raz na wyjeździe, a później po prostu są nienoszone więcej. Także tą sukienkę bardzo lubiłam, ma bardzo ładny wzór, znowu taki tropikalny, w kolorach morskiej zieleni. Z tyłu tak wygląda i chyba ją jeszcze zostawię, tak jak mówiłam. Sprawdzała mi się na tych wyjazdach, mam też już do niej sentyment, przez to, że właśnie jeździła ze mną w podróże. Jedyne, co mi się w niej nie podoba, to to, że ona jest asymetryczna i po bokach jest dłuższa. Jak możecie zobaczyć, mam nadzieję, że jeszcze to widać w kadrze. Jest bardzo rozkloszowana, tego materiału jest tutaj właśnie na dole tak bardzo dużo, no i widać, że on tutaj sięga tak w połowie kolan, a troszkę te boki są dłuższe. Także to jest taki jedyny minus, ale mimo tego jeszcze ze mną zostanie. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, czy podobał Wam się taki film. Dajcie znać, co uważacie o tych moich sukienkach, czy są fajne, czy nie, czy może któraś Wam się spodobała, czy może którąś będziecie chciały odkupić ode mnie, więc tak jak mówiłam, zaglądajcie na Vinted, za jakiś czas one powinny się pojawić. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, ponieważ ciągle zbieram do tego tysiąca subskrypcji, także będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał. Ja staram się raz w tygodniu taki filmik z serii Mierzymy dodać, więc jeżeli ciekawi Was ta tematyka, no to powtarzam się już, zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!